Mój bohater ma podać kilka ważnych informacji, ale jak to piszę, to wychodzi no sucho jakoś. Dobrze, że nie suchar. A! Bardzo śmieszne. To doradzasz, czy szydzisz dalej? Wolałbym to drugie, ale nie taki jest scenariusz. A! W każdym razie czasem, żeby podać informację, potrzebny jest dodatkowy ładunek emocjonalny. Chodzi o to, żeby pokazać, że bohaterowi też zależy na informacjach, które podaje. Dziecko, które ma nasze zaufanie, może podejmować lepsze decyzje niż dziecko, które czuje, że go kontrolujemy, szczebiotała terapeutka. O, na litość boską, odezwał się. Ma pan coś do dodania? Nie, do sprostowania. Dziecko, które ma nasze zaufanie, może podejmować lepsze decyzje. Nastolatek, który ma nasze zaufanie, może podejmować lepsze decyzje. Współpracownik, który ma nasze zaufanie, może podejmować lepsze decyzje. Małżonek, który ma nasze zaufanie, może podejmować lepsze decyzje. Ba, nawet zwierzęta obdarzone zaufaniem wydają się jakieś jakby grzeczniejsze. Więc jeżeli nie ma pani nic lepszego dla nas, to szkoda naszego czasu i pieniędzy.